Zazwyczaj jest tak, że jak wchodzimy w medytację, zaczynamy, to dobrze już się tak przygotować, uspokoić, no ale czasami się nie da uspokoić, czasami się nie da przygotować, bo cały czas te myśli nachodzą. Pozwól, niech one nachodzą, niech one nachodzą, niech one nachodzą, a ty mimo wszystko bądź szczera ze swoimi uczuciami, swoimi emocjami. A niech to przychodzi, niech to przychodzi, bo umysł nawet, umysł zawsze będzie produkował myśli. Tylko różnica jest taka, czy my się w te myśli zaangażujemy, czy nie, co one w nas wywołają i tak dalej, i tak dalej. I teraz jeszcze kolejna rzecz, a propos tych różnych metod, a propos tego, że się źle czujemy, że nie mamy kontaktu czasami z sercem, z intuicją, z gardłem, że się zdiagnozowaliśmy, tu brakuje, tam brakuje, tu chcę popracować nad tym, nad tym, nad tym. Odłóżmy czasami medytację jakiegokolwiek formatu. Odłóżmy jogę i spróbujmy takie podejście, żeby zrobić sobie przerwę. Zrobić sobie przerwę, ale taką naprawdę przerwę. I co ja przez to rozumiem? Przerwę w próbowaniu zmieniania, jak ty się teraz czujesz. Bo my mamy czasami dobre intencje, chcemy się czuć dobrze, ale się czujemy źle. <laughs> I teraz takie podejście, takie inne dla Was, to może zająć 30 sekund, to może zająć 5 minut. Gdzie ja to też ostatnio zaczęłam praktykować i powiem Wam, że fajna sprawa. Gdziekolwiek jesteś, na przykład to też można zastosować grupowo, że dzieci szaleją, wszystko jest, nerwy biorą wszystkich członków rodziny, jest po prostu szaleństwo, ty masz 1000 obowiązków, plecy, po prostu tyle zaległości i tyle rzeczy spiętrzonych, a tu jeszcze to, a tu, a ten chce to, a to, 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 a ty jeszcze w sobie przypominasz w głowie, że jeszcze musisz robić to, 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 to. Okej, przerwa, przerwa. Jak ja się czuję? Przejechana przez ciężarówkę. <laughs> Czuję się, jakby mi przejechała przez ciężarówka. Mam dość, mam dość, chce mi się płakać. Okej, no to płacz, no to popłacz. O. Zmęczona, jestem cholernie zmęczona, cholernie, cholernie. To czuj to w ciele. Czuję, czuję, jak, gdzie, no cholernie, tak bardzo zmęczona, tak mi się, tak mam dość. Jak masz dość? No tak, no to właśnie tak, no tak, mhm, mhm. I czuj, jak masz bardzo dość.
Jestem beznadziejna. O, jaka jestem beznadziejna. O. I czujesz to. Czujesz, jaka jesteś beznadziejna. Ok? Nie wchodzimy w to, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda. Po prostu cokolwiek do ciebie teraz przychodzi, cokolwiek czujesz, czuj to. Czuj, daj sobie te parę. Podobno emocja potrzebuje 90 sekund, żeby, że tak powiem, się przerobiła, przeszła przez ciało. I tyle czasami wystarczy. Więc to jest taka jakby bezczynność, ale też mentalna. I nie wiem, myjesz naczynia i cię przytłacza cię sytuacja, nagromadzenie. Dobra, to idź na sofę, rzuć się na tą sofę, legnij i po prostu... Oh. I nawet z tym oddechem takim oh, oh, pozwól sobie, kobieto, mężczyzno, pozwól sobie. I zobaczysz, że w tym, że po jakimś czasie to ci pomoże. To ci pomoże. A jak nie, no to nie, no to po prostu nie ma, tutaj nie ma żadnego ryzyka. Tu nie chodzi o to, żeby teraz siedzieć w tej depresji, jaka ja jestem taka i taka i taka, wchodzić w to. My nie mentalizujemy, my tego nie analizujemy w głowie, ok? Zapamiętajcie sobie. My po prostu czujemy się, jak się czujemy. To już jest ten fakt. To jest, no tak się czujemy, obojętnie dlaczego. No dobra, no to już się czuj. I pozwól sobie. I to może być różna długość. Jak cię ktoś, nie wiem, wybije z tego rytmu albo zaczniesz się czuć lepiej, wracasz do swoich zajęć. I taki ten tryb robienia sobie przerwy od czasu do czasu, to jest tak jak z metodą Hawkinsa. Zauważyliście, że to jest podobne jak uwalnianie emocji, tylko w takim po prostu w mgnieniu. Bo ja nagrałam film z tą medytacją, która trwa długo, bo ja chciałam, żeby to było takie wieczorne, żeby już można było sobie nawet wręcz zasnąć z tą muzyką, z tą medytacją. Ale w zasadzie uwalniać emocje można tak. W ciągu 30 sekund, półtorej minuty, 5, 3 minuty i już puszczasz. I już czujesz, o, troszkę lepiej. Troszkę lepiej.
I twoje ciało też ci będzie dawać sygnały, więc jeżeli czujesz się zmęczona chronicznie, to już jest o, ho, ho, ho. <laughs> Chroniczne zmęczenie, chroniczne bóle, to już jest, organizm krzyczy, mówi daj mi wytchnąć, daj duszy, dusza krzyczy. Więc robimy przerwę. Przerwę w próbowaniu zmieniania tego, jak się czujesz. Po prostu bądź szczera, bądź w prawdzie. Prawdą jest to na ten moment, że czujesz się wrednie, że masz handrę, że ci się nic nie chce, że jesteś zmęczona. Ja na przykład najpierw miałam taki ten czas, że miałam handrę, a później to się przerodziło, czyli tak się psychicznie tak gorzej czułam, a później to się przerodziło w wielkie, wielkie takie po prostu niesamowite zmęczenie. I ja mówię, ja chyba zaraz zasnę, po prostu. O! I wiecie co, położyłam się na parę minut. Mówię, dobra, skoro organizm chce, czasami się nie da położyć, czasami po prostu jesteśmy, nie wiem, w pracy, ale też zamknij oczy, siedzisz przy biurku, obojętnie, masz znajomych, koleżanki, koledzy w pracy, obojętnie, czy nawet idź do toalety i poczuj to, co czujesz. Całe spektrum. Tu nie ma złych, dobrych, lepszych, wysokie, niskie. Wszystko, skoro to czujesz, to jest prawdziwe. To jest autentyczne. I robimy przerwę. Przerwę od myślenia, przerwę od próbowania zmieniania. Dlatego specjalnie prosiłam Was, żebyście wypisali, specjalnie podzieliłam się. Te metody działają, ale nie zawsze. Więc możemy sobie raz to, raz to, raz to, raz to i pleciemy sobie takie płócienko, płótno. Tak? Swoje indywidualne, z dnia na dzień, z chwili na chwilę próbujemy, żonglujemy różnymi metodami. I to też jest metoda, i to też takie jest podobne do metody Hawkinsa, więc ja nie do końca umiem sobie pozwolić na emocje, złości, gniewu. Wypieram to, mimo że chcę sobie pozwolić. No to pozwól sobie chociaż na 10 sekund. Spróbuj. Nie umrzesz, bo to się wydaje. Nie wiadomo, kto ci nie może pozwolić. Czy to ego nie może sobie pozwolić, czy masz jakieś schematy, czy masz jakieś przeświadczenie, że dziewczynki się nie złoszczą, dziewczynki nie płaczą, dziewczynki muszą być grzeczne. Różnie. Wiecie, w tej duchowości, w tym wszystkim to już jest to mocno zgłębione, nieważne. Ale zauważ, że nie możesz sobie pozwolić, no to okej, nie mogę sobie pozwolić. Nie mogę poczuć, nie umiem poczuć gniewu. Nie umiem poczuć gniewu. I po prostu poczuj to, że nie umiem poczuć. Okej? <laughs> Bo to, że ty nie do końca umiem sobie pozwolić na czucie złości i gniewu, wypieram to, to poczuj to, że wypierasz. Poczuj ten opór. Poczuj ten opór przed gniewem.
I zobaczysz, że okej, wow, to ja nie muszę czuć gniewu, ja mogę poczuć ten opór przed gniewem. I jak poczujesz opór przed gniewem, to może to otworzy możliwość, że potem udać się na troszkę poczuć gniew i tak dalej, i tak dalej.